Siemanko, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak wyciąć jak wyciąć styropian na zwykłej takiej samoróbce maszynie, jak mogliście widzieć wcześniej, co wam pokazywałem. Pod kątem, bo wiadomo, ona jest tylko góra, dół, ale i pod kątem, pod, pod kąt dachu. W ten sposób, żeby to pasowało w ten sposób, tak? Z zachowaniem tej szczeliny tam, co widać. Dobra, pokażę wam, jak to obciąć, jak, jak w ogóle zacząć działać z tym. No więc tak, musimy sobie, musimy sobie uszykować dwa takie klocki z kątem dachu. Może być też taki jeden cały długi, ja akurat sobie wziąłem taki. E, musimy sobie to poprzymierzać. Profesjonalnie to zakręcić. Ja już to miałem uszykowane, także wiem, jak to ma być. Mam tu pozaznaczone wszystko. Dobra, no i żeby to tylko nam się nie, nie przewalało. I teraz tak. E, ja sobie tam obliczyłem, żeby zrobić ten kąt, potrzebuję, to zależy jaki macie kąt, bo każdy będzie miał inaczej. Ja akurat tutaj mam kąt dachu czterdzieści dwa. I ja sobie tu wycinam czternaście. Zaznaczam sobie czternaście na styropianie. No jak widzicie, zrobiłem sobie tu łącznik. I teraz tak. Opieramy sobie tutaj. Mamy te kreski. Podnosimy. Nawet moż-, można jeszcze wyłączyć na nieodpalonym. Przymierzyć sobie, bo to nie jest tak łatwo samemu utrzymać. Muszę naciągnąć trochę drut, bo już, bo już yy, coś się poluzował, bo właśnie pod tym kątem to ma napięcie. I chciałem zasilacz wymienić trochę na mocniejszy. Dobra, no i mamy zaznaczone yy, czternaście, te yy, pod spodem te kawałki kątu wycięte, wkręcone. Odpalamy i zobaczcie sami.
Mówię, trochę ten drut oporowy trzeba naciągnąć i chcę właśnie zasilać jutro wymienić na jakieś tam około dziewięćdziesiąt watów minimum, żeby to szybciej szło, bo do, do piątki styropianu to jest spoko, a do dwudziestki, tak jak teraz, to on jeszcze chyba po skosie to nie więcej, to trochę to zajmuje, a trochę tego wycinania jest. Ja sobie tak stoję z pół godzinki i powycinam akurat na, na jedną stronę i później zaczynam to kleić. Ale jedno wam pokażę takie już jakby od początku, jak to zrobić. I tu też sobie przytrzymuję, żeby ono tak szybko nie opadło, bo jeżeli będzie się cofać do tyłu ten styropian, no to po prostu nam krzywo obetnie pod końcem. Już mi coś tu zjechało. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Więc patrzcie. Idealnie obcięło nam ten kąt, który chciałem. Idę teraz sobie zmierzę, ile potrzebuję. Zacznę sobie od tego, tutaj to na końcu zrobię, bo tu z tej strony też nie mam. A więc tu yy, i tak zachodzę sobie już na jedną krokwę. Nawet mogę na dwie. Pierwsze na dwie. Czyli tak, potrzebujemy ogólnie sześćdziesiąt siedem. Później krokwa ma siedem, czyli obcinamy teraz na sześćdziesiąt siedem. No i teraz mi się zmieści, muszę jedno odkręcić, bo tak mówię, ja sobie obcinam, żeby tego nie odkręcać co chwilę, obcinam sobie tyle, ile potrzebuję i dopiero, i dopiero później sobie jakby szykuję na wymiar wszystko.
Dobra, obciąłem sobie to. E, jeszcze coś sobie wezmę. No, musimy przymierzyć. No i dobra, pasuje idealnie. Jak coś później może wystawiać, to można też tarczą to zjechać. I teraz nawet mogę sobie zaznaczyć, żeby nie mierzyć miarką całości, to już sobie tutaj zaznaczę. Tu krokwie. Dobra, i kolejne to będę miał tylko jakby z tamtej strony. Wypuszczę sobie, a tu idzie do brzegu. Dobra, i teraz tak. <clears throat> Tutaj mam taki przymiar, który yy, musiałem sobie zrobić też. Tak to jest, chodzi o w ten sposób. Takie coś. Jak krokwa ma powiedzmy chyba piętnaście, to ja to mam na czternaście, żeby ta dylatacja tam była zachowana. I teraz przykładam sobie równo tutaj. Odrysuję z obu dwóch stron. No i teraz, teraz by się przydała taka maszynka do cięcia ręczna. Myślałem już na tym, żeby to zrobić. <clears throat> Po prostu takie U z drugą stronę wyspawać. Najlepiej to właśnie z jakiejś stali, z jakiegoś pręta i drut oporowy, powiedzmy tam na sześćdziesiąt centymetrów tylko, czy nawet na metr, metr dziesięć, zależy czy będziemy w którą stronę cieli. Zasilacz i mamy maszynkę na szybko. Yy, dobra. I teraz jeszcze muszę sobie przedłużyć ten wymiar. siedem.
Dobrze się odmalowuje od tej tartki, bo ona się nie ślizga. Tylko jak przyłożę tak, tak się tnie. Dobra, i teraz jeszcze raz to samo z tej strony. Będziemy kroić siedem. Powiem wam, no roboty z tym nie jest, no bo jednak, jednak każde takie ruszkowanie takiego arkusza to trochę czasu wychodzi. No ale niestety nie ominiemy tego etapu i musimy to zrobić. Dobra. Dobra. Jedno mamy zrobione. Zobaczcie, tak to wygląda. Tu później sobie jeszcze przejadę tartką, no bo tą piłką to idealnie się tak nie wytnie. A później w tę szczelinę to wiadomo, piana i heja. Znaczy piana, ja stosuję ten klej do styropianu, on nie, nie pręży.
Dobra, delikatnie sobie przejadę tartką. Też ważne jest to, bo ja trochę dałem dupy wcześniej. Z tamtej strony wziąłem sobie jeszcze jednego, jeden arkusz i leciałem do góry. I później miałem problem po prostu z włożeniem tego. Dlatego teraz robię to już na tym etapie. Ale zobaczymy, co z tego wyszło. O, tutaj teraz sobie mogę swobodnie włożyć, a wtedy ja miałem dotąd styropian, no to był problem. Musiałem tam trochę od spodu podcinać. Ale zobaczcie. Idealnie nam się wpasowuje. Mówię, tutaj o, nawet widać, krokwa jest skręcona. Także no tu trzeba je, pianę stosować, bo inaczej już tego nie, nie zrobimy. Musielibyśmy trochę pokombinować. O, ale taki efekt jest naprawdę zadowalający. I zobaczcie, wszystko ładnie pasuje. Szczelinka tutaj jest zachowana. Czasami wyjdzie mniejsza, czasami większa, ale, ale jest. Chyba to widać, nie? No i dobra. No i tak sobie nawet się trzyma, kleją, przywalę i no i dobra, i tyle, nie? Lecę sobie dalej z tematem ociepleniem. Także trzymajcie się, siemano, nareczko.